Jednym z podstawowych praw elektromagnetyzmu jest prawo Ohma. Głosi ono, że natężenie prądu w przewodniku jest proporcjonalne do napięcia pomiędzy jego końcami. R jest wielkością charakteryzującą konkretny element wykonany z przewodnika, przy czym opór zależy od różnych czynników, jak na przykład od temperatury. Weźmy żarówkę, a właściwie jej wolframowe włókno i sprawdźmy, czy prawo Ohma jest dla tego materiału spełnione. Podłączmy żarówkę do zasilacza regulowanego i zmieniając nastawy, zmierzmy natężenie prądu płynącego przez wolfram oraz napięcie panujące na jego końcach. Biorąc pod uwagę wskazania amperomierza i woltomierza, wskaż poprawny wykres.